Cześć, witajcie, ja jestem oczywiście Radojones. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam moim zdaniem naprawdę top kałachy do 50 zł. Ważna tutaj rzecz jest taka, że ceny wziąłem z innego rynku, jakim jest D-Market. Oczywiście pamiętajcie, że na Steamie też możecie skiny kupić, no ale już patrząc na górę na tą cenę, no widzicie, że na D-Markecie jest znacznie taniej. Także co, zapraszam do oglądania. No dobrze, a więc pierwszym, moim zdaniem, na ostatnim miejscu skinem będzie AK-47 Legion Anubisa, który jest naprawdę bardzo ciekawym i detalicznym skinem. Niestety, ale tego skina możemy wyrwać tylko w stanie Battle Scarred, chociaż jak na ten Battle Scarred nie jest wcale jakoś mocno zdrapany. A to się szanuje. No dobra, ale tak więc drugim skinem będzie też skin w stanie Battle Scarred i jest to naprawdę bardzo nowy skin do kałacha, czyli AK-47 Zimny Gradient. Ten dosyć kolorowy skin, który właśnie ma taki fajny gradient. Wygląda serio fajnie, a można go wyrwać za jakieś 30 zł w stanie Battle Scarred. Więc moim zdaniem jak najbardziej Stonks. No dobra, także skin, który odbiera naszą topkę, jest to skin Orbita, który jakby nie patrzeć jest naprawdę bardzo detaliczny. Może nie aż tak jak ten pierwszy, ale serio, taki czerwony skin. Naprawdę dla mnie super. Jestem bardzo zdziwiony z powodu tego, że ten skin posiada tylko fioletową rzadkość. Jakby nie patrzeć, mamy bardzo dużo słabych skinów czerwonej rzadkości. Fire Serpent, Gold Arabesque. I można wymienić tego serio dużo. A ten skin moim zdaniem wygląda znacznie lepiej od tamtych skinów. A jest fioletowej jakości. No dobrze, także drugie miejsce zajmuje skin, jakim jest AK-47 Sedno Zamieszania po testach bojowych. Ten naprawdę bardzo kolorowy oraz detaliczny skin możemy wyrwać za jakieś 40 zł na D-Markecie. Także cena według mnie jest super. A widziałem też naprawdę bardzo ciekawe crafty z tym kałachem. Oczywiście nie mówię, żebyście zaczęli obklejać tego kałacha, tylko widziałem po prostu fajne crafty. Dobra, także przechodzimy do pierwszego miejsca. A pierwsze miejsce zajmuje, uwaga, AK-47 Siatka Safari to bardzo dobry oraz bardzo detaliczny, bardzo dopracowany i bardzo niedoceniany skin. Coś mi się pomyliło.
Czekajcie. Co? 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 Nieważne. Dobra, także pierwsze miejsce tego to rankingu zajmuje AK-47 elitarny. I wiem, to może niektórych zdziwić, ale moim zdaniem jest to dosłownie najlepszy skin, najlepszy tańszy skin, tani skin do kałacha i jeden ogólnie z najlepszych skinów do kałacha. Bardzo fajny, <clears throat> taki czarny, w sensie wiecie, czarny kolor, więc na pewno wygląda on znacznie lepiej od Slate'a, który jest, nie wiem, z jakiego powodu w ogóle ktokolwiek tego skina wybiera, bo crafty z tym skinem nigdy w ogóle nie pasują. To jest tak samo, jakby się dosłownie wzięli podstawową M-kę, co nie? I zaczęli na nią naklejać naklejki. To jest dosłownie to samo. No to róbcie to, jak wam się na tym Slate'zie podoba. Znaczy wiem, że Slate jeszcze ma taki efekt błyszczenia. Ale poza tym, no to zwykły czarny kałach. A Elite Build jednak ma to sobie coś, ten czarno-żółty. Można nawet trochę powiedzieć, że jest taki yellow <laughs> line, coś w tym stylu. Naprawdę piękny skin, jakby którego nigdy po prostu bym nie brał żadnego innego skina. Wziąłbym elitarnego, zbierałbym i kupił sobie, nie wiem, Neon Ridera na przykład, może dopiero wtedy. A tak no to bym cały czas był z elitarnym. No i w sumie mam. A jeśli chodzi o crafty, o czym właśnie na drugim miejscu mówiłem, to ten skin naprawdę mega fajny, można robić craft, jakieś żółte naklejki na nim. Na przykład ten craft z Ensem, którego zrobiłem z Antwerpu, czy tam ze Sztokholmu. Te naklejki są identyczne, tyle że z Antwerpu są tańsze. Naprawdę świetny skin, no i bardzo niedoceniany. A i nie wiem, z jakiego powodu on jest w ogóle niebieskiej rzadkości. AWP Elite Build jest różowej rzadkości, znacznie gorzej wygląda i w ogóle Elite Build kałach i P90, P90 ok, ale kałach jest niebieskiej rzadkości i P90, a AWP jest różowej. A moim zdaniem i tak ta AWP chyba najgorzej wygląda z całej serii skinów Elite Build, także no nie wiem, nie wiem, ale naprawdę jak kupujecie sobie kałacha Elite Build, możecie się tutaj chyba nawet jakieś stat tracki zaopatrzyć. Także to tyle. Zostawcie jakąś łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i to tyle. Nara.